Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt trzynaście ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa, pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden z późniejszymi zmianami, Rada Miejska w Myślenicach uchwala co następuje. Nadaje się nazwę rondo imieniem prezydenta Lecha Kaczyńskiego nowo wybudowanemu rondu położonemu u zbiegu ulic Juliusza Słowackiego z drogą numer K dziewiętnaście dwadzieścia osiem Myślenice Wiśniowa. Jerzy Grabowski, przewodniczący Rady Miejskiej w Myślenicach. Powyższą uchwałę pozwolę sobie złożyć na ręce córki świętej pamięci pana prezydenta, y, pani y, Marty Kaczyńskiej.
No to podsumowanie myślenickiego jako także żeby się wiozło na to.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Również od myślenickiego PiSu podziękowania dla przybycia.
Dziękuję. O, dziękuję bardzo.
Ja potrzymam, ja potrzymam. Tak, ja potrzymam.
Dziękuję. Może przekażę, to będzie miała odsłaniać.
Potrzymam.
Bardzo proszę panią Martę o odsłonięcie obelisku. Proszę wszystkich o baczność i proszę orkiestrę o odegranie hymnu państwowego.
No jest mi niezmiernie miło być tutaj dzisiaj. Jakąś godzinę temu miałam przyjemność uczestniczyć w uroczystości przekazania mi honorowego obywatelstwa miasta Wadowice. Przed chwilą miałam okazję odsłonić rondo imienia mojego ojca, prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Wczoraj w, w Osowie miała miejsce uroczystość odsłonięcia popiersia mojego świętej pamięci ojca i bardzo cieszę się tych, z tych wszystkich inicjatyw, bo one z pewnością przyczynią się do podtrzymania pamięci o, o moim ojcu, który był prawdziwym patriotą, Prezydentem Polski, który posiadał wizję rozwoju naszego kraju, który był autentycznie przejęty losem nas wszystkich, Polaków, i zdawał sobie sprawę z wszystkich zależności, które mają wpływ nie tylko na życie publiczne, polityczne, ale na życie każdego z nas, także to zupełnie prywatne. I jestem bardzo wdzięczna, bo wiem, że każdy, kto będzie przejeżdżać przez to rondo, będzie sobie przypominać Lecha Kaczyńskiego, a może niektórzy sięgną po jakąś publikację na jego temat, czegoś się dowiedzą i zastanowią się nad tym, jak ważny jest patriotyzm.
Przykre jest to, że pamięć prezydenta, najwybitniejszego prezydenta, jakiego mieliśmy po czterdziestym piątym roku, czci się w całej Polsce, że jest dla niego miejsce tutaj w Małopolsce, że samorząd Myślenic podjął tę jakże piękną i szczytną ideę, aby jedno z rond nazwać imieniem Lecha Kaczyńskiego, a nie ma miejsca dla pomnika wybitnego Polaka, państwowca, nie ma miejsca dla pomnika pierwszego obywatela Rzeczpospolitej, nie ma w końcu miejsca dla byłego prezydenta Warszawy, byłego ministra sprawiedliwości w jego rodzinnej Warszawie. Jakże małostkowe jest zachowanie Hanny Gronkiewicz-Waltz, jakże małostkowe jest zachowanie obecnego prezydenta Bronisława Komorowskiego, jakże małostkowe jest zachowanie tych wszystkich, którzy odpowiadają dzisiaj za walkę z pamięcią tego wybitnego Polaka, a tak naprawdę za walkę z pamięcią o czystej i uczciwej polityce, bo polityka może być czysta, może być uczciwa, może być ideowa i osobą, która uosabia właśnie taką politykę, jest osoba świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Jednego dzisiaj tutaj w Myślenicach możemy być pewni, że naród upomni się o pamięć swojego pierwszego obywatela, że kiedyś niepodległa Rzeczpospolita nie tylko odwdzięczy się Lechowi Kaczyńskiemu pomnikiem na krakowskim Przedmieściu, że kiedyś będą dzieci uczyć się o tej wybitnej postaci, ale również w ramach tej przyzwoitości i pamięci historycznej naród upomni się o tych, którzy w sposób tak kłamliwy, tak załgany walczyli z nim za życia i walczą z nim po śmierci, że kiedyś ci, którzy dzisiaj wydają się wielcy, którzy dzierżą w swoich rękach stery władzy, znajdą się na kartach księgi historycznej obok Targowiczan i zapiszą się, już się zapisali, jako ci, którzy dopuścili z jednej strony do tej tragedii, ale tak naprawdę jako ci, którzy dopuścili się zhańbienia Rzeczpospolitej. Naród się budzi i z tego możemy być dumni, z tego możemy być szczęśliwi, a ta dzisiejsza uroczystość w Myślenicach utwierdza mnie w przekonaniu, że dzień, w którym ci wszyscy, którzy noszą na, nie tylko na swoich ramionach i na swoich sumieniach odpowiedzialność za tę tragedię, że za to wszystko niepodległa Rzeczpospolita, suwerenna Rzeczpospolita im sprawiedliwie odpłaci.